Jak można pomóc psu lub kotu, nawet go nie dotykając? Dzisiaj o Animal Reiki. Reiki to japońska sztuka uzdrawiania przez energię. Szczególną cechą Reiki jest to, że nie trzeba być jakimś uzdrowicielem, żeby je stosować. Każdy z nas może przekazywać Reiki albo sobie, innym ludziom, albo zwierzakom. Co ważne, Reiki jest metodą przebadaną, której skuteczność wielokrotnie była potwierdzana i jest też metodą stosowaną na przykład w szpitalach w Stanach Zjednoczonych czy w Wielkiej Brytanii. Skuteczność Reiki opiera się na dwóch elementach. Po pierwsze, Reiki działa na układ przywspółczulny. W skrócie powoduje, że odbiorca Reiki przełącza się w stan głębokiego relaksu, a to jest stan, w którym aktywują się wszelkie procesy samoleczenia, samouzdrawiania. Nasze organizmy, ale też organizmy zwierząt mają takie mechanizmy w siebie wbudowane. Drugi element, który powoduje, że Reiki działa, jest nieco bardziej magiczny. Przekazując energię zwierzakowi, możemy usuwać blokady energetyczne w jego układzie energetycznym. Tak jak ludzie, tak zwierzęta. Mamy swój układ energetyczny, tak samo jak układ krwionośny czy oddechowy, i występujące w nim blokady wpływają na stan naszego zdrowia lub zdrowia naszych zwierzaków. Przekazywanie energii w Reiki odblokowuje te blokady i w ten sposób przyspiesza, wspiera procesy uzdrawiania w ciele. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o Animal Reiki, obserwuj mój kanał, ale możesz też skorzystać z darmowego webinaru, do którego link znajdziesz w treści posta lub w bio.